Witam Państwa. Zapraszamy na cykl weekendowych porad prawnych. Prosimy o przesyłanie pytań, na wszystkie odpowiemy. Zapraszamy na dzisiejszy odcinek.
Wiele lat temu moja mama przekazała w drodze darowizny całość gospodarstwa rolnego na rzecz jednego z synów. Czy w związku z tym po jej śmierci pozostałym dzieciom nie przysługuje nic w drodze dziedziczenia?
Pozostałym dzieciom przysługuje roszczenie o tzw. zachowek. Zachowek wynosi 1/2 wartości spadku, który przypadałby tym dzieciom w przypadku dziedziczenia ustawowego. Natomiast gdy taka osoba jest trwale niezdolna do pracy lub niepełnoletnia, zachowek wynosi 2/3 wartości spadku. Do zobaczenia w następnym odcinku.